Moje nazwisko Sakowicz Luba z domu Golubowska. Urodziłam się w Lublance Nowej, a mieszkam w Juszkowym Grodzie. Zawsze jak były wykopki, wtedy kartofli dużo się kopało, więc moja mama zazwyczaj robiła babkę ziemniaczaną albo haluszki. To znaczy kartofla surowa była tarkowana tak na tarce ręcznej, nie tak jak teraz na maszynie, tylko na ręcznie. Do tego się dodawało trochę ziemniaków gotowanych, żeby one były miększe. I taka była nam jako dzieciom wyżerka jesienią. To nie tak jak teraz wszystko, to kanapki, to, i to zazwyczaj było na kolację robione. Yy, haluszki to tak jak pyzy ziemniaczane. Ich można spożywać w trzech rodzajach. Można ich spożywać z mlekiem, ze skwarkami i z makiem. Ale to już jak będą ugotowane. I także zaraz ja wam pokażę, jak to kiedyś moja mama robiła, Golubowska Maria. Od niej się dużo nauczyłam, bo była zdolna kobieta. W latach sześćdziesiątych potrafiła nawet z kilograma upiec, z kilograma mąki upiec sześćdziesiąt pączek z makiem. Zazwyczaj powinna być lniana ściereczka. Tutaj jest cedzak, lniana ściereczka i to wtedy to się kładło na szmatkę, wyciskało się. Tak, o. I to tarkowane ziemniaki brało się tak, tu się przyciskało, żeby one dalej nie uciekały. I taka była ręczna prasa. Nie tak jak teraz. Mocno to się wyciskało aż, aż, aż. Aż. Już jest dobrze. Teraz wrzucamy do innej miski. Tutaj mam kartofle gotowane, a jak gotowane kartofle zostawały, to się robiła tłukanica. To jest no, kartofla z tym, ze skwarkami i tutaj jest jeszcze jajko ubite do tego. A i kto lubi z cebulką, to proszę, tak to później posmakujemy. Z tym kwasem się jadło. I teraz to trzeba tak wymieszać, uformować kulki, ugotować.
I można to wtedy jeść. Dlaczego gotowane ziemniaki się dodaje? Dlatego, żeby one były miększe. Kto lubi takie mocno twarde, to nie musi dawać ziemniaków gotowanych. I to się brało tak. I robiło się takie malutkie kule, kulki. O. Takie malutkie pyzy się robiło. Już hałuszki są skręcone, zrobione, teraz muszę ich wrzucić do gorącej, osolonej wody, ugotować. I zaraz za chwilę będą ugotowane. Już to mam ugotowane. Teraz wyjmuję na talerz. Wyjmuję na talerz. A to są skwarki. Skwareczki ze cebulką. Polewam to skwarkami z cebulką. I to jest hałuszki ze skwarkami. Bardzo smaczne. A teraz drugą porcję to ja wam pokażę, też wyjmę, ale to zrobię, jak się robi na post z makiem. A trzecia będzie porcja, to już będzie z mlekiem. Mama to zawsze robiła dużo, bo nas było trzy dziewczyny i chłopak jeszcze był. To to jest. A teraz mam tutaj w garnuszku mak i to polewam makiem. I to Wielki Post się zawsze jadło z makiem. Kto lubiał, to z tym. No ten, ten jest troszkę z cukrem, osłodzony, a niektórzy nie lubią z cukrem, to bywa tylko bez cukru. O i to tak, te już można próbować, a ja drugą porcję zacznę gotować jeszcze. Haluszki, gdy są ugotowane, to tak, te, te są ze skwarkami, to tak na obiad to w ficie można było, no więcej takie są tłuste, a na kolacji, na, a to z makiem to jest na Wielki Post zawsze były, bo one nie mają żadnego tłuszczu. A to z mlekiem na kolację, tu jest mleko i haluszki się jadło z mlekiem na kolację. Także haluszki można jeść w trzech postaciach. Ze skwarkami, z mlekiem i z makiem.